Zenek jest sprawa, nie? Bo pod ostatnim filmem ludzie strasznie pisali, że...
Co pisali?
<laughs> Ludzie wpisali, że wspaniałe lokowanie, super pokazałeś sok, także jesteś wielką gwiazdą, tutaj kontrakt, kontrakty reklamowe się szykują, słuchaj.
Do... <laughs> Tego soku. Pozdro sześćset.
<laughs> Nagrywam Pamelę z przyczajki, bo wiecie jak to jest. Dziewczyny nie zawsze chcą być nagrywane od razu rano. Ja co robisz?
Dupę.
<laughs> O, dorzuciłaś ciężaru już. A fajnie, bo widać duży progres u Pameli.
Najśmieszniejsze jest to, że zrobienie dupy to jedno z moich postanowień noworocznych, a jest już prawie maj. I ja nadal je realizuję, to jest niesamowite.
I to jest właśnie lifestyle, o który ja walczyłem. I życie, na które czekałem całą zimę, no. O to właśnie chodzi. Fuck yeah. Jak ci się podoba pogoda?
Co to jest, Mateusz, ty mistrzu kulinarny?
Mm. Pamela, dawaj, coś na clickbait. O, dobrze! Ściągnęła koszulkę, mamy kolejne...
Rozebrała się na trampolinie.
A umiesz jeszcze to na plecy i do tyłu? Że skaczesz tak, no i do tyłu. O, zajebista. Ale nie, że skaczesz na plecy i robisz jakby taki salto z pleców do tyłu. Zajebiście. <laughs>
Teraz ty.
Nie, nie, ja się zmęczyłem.
Ja też.
<laughs>
Yy, stawiam w tej chwili bańki po to, żeby rozluźnić plecy mięśni Mateusza, bo są cholernie spięte.
Standard.
Generalnie bardzo mocno rozluźniają. Potrafią zwiększyć zakres ruchu, co bardzo się przydaje w sporcie.
Nie mogę się doczekać realnie.
A ja mam akupunkturę na twarzy. <laughs> Jak takie laboratorium na plecach. Będziesz miał ciasteczka na plecach.
<laughs> A co, jesteś, jesteś głodna?
Takie makaroniki.
One są gluten free.
Shake that back for me. Shake that back for me. Mateusz robi twerki plecami.
Teraz
Jest podłączony do prądu. <laughs> Będziesz pierwszy raz rozluźniony w swoim życiu. I jak po wczorajszym masażu? Uwolniłeś się od spięć?
O, e, dobrze, no wziąłem tak głowę teraz w twoją stronę i w sumie... Bo nie mogłem ruszać głową, bo wczoraj jakiś taki duży facet mnie chwycił za szyję na jiu-jitsu i mnie tak pociągnął luźną głowę i o, trochę boli, ale przeszło.
Ja też czuję poprawę, bo ja mam na przykład problemy z bruksizmem, nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale dużo osób to ma, z tego co słyszałam. To jest zaciskanie szczęki, takie I tak e, strzebotanie zębami.
No, Pamela, Pamela siedzi w domu i tak zawsze ma takie...
Twerki polikami. Twerki żuchwą.
No i ca cały czas to robi.
I też najgorsze jest to, że robię to podczas snu bardzo intensywnie i ostatnimi czasy już codziennie po prostu wstawałam z bólem głowy, z bólem karku i to niestety właśnie się bierze od tego zaciskania szczęki. Aczkolwiek właśnie po tych wczorajszych igłach, akupunkturze twarzy, widzę naprawdę poprawę i jeszcze fizjoterapeuta powiedział, że trzeba zrobić mniej więcej tak cztery zabiegi i potem już profilaktycznie i to naprawdę da się wyleczyć, więc wierzę, że wszystko będzie ok. Dzisiaj przynajmniej wstałam bez bólu głowy i karku, więc jest już naprawdę progres.
Kto ma ból głowy i karku i plus bruksizm, pisze w komentarzu. Team Bruksizm, zróbmy coś z tym.
Jej!
<laughs>
Teraz jedziemy, chciałam powiedzieć, że się rozwijać, ale nie wiem, czy moja wizyta i ogarnianie włosów to jest taki <laughs> rozwój.
A ja ostatnio na Insta Stories nagrałem, że szukam sprzętu, chcę się rozwijać D J-sko trochę.
No i bardzo dobrze. Koralek jedzie ze mną, bo będzie odwiedzał dzisiaj swoją żonę. Cieszysz się? Dzisiaj prawdopodobnie znajdziemy krakena, ponieważ w tym miejscu wyobraźcie sobie, że jest basen o głębokości czterdziestu pięciu metrów. Także będziemy schodzili do głębokiej dziury w poszukiwaniu krakena. Czy damy radę? To się okaże. Wow.
Wow. Ale akcja to już tu?
O nie, to jest niemożliwe. Nie!
O! Ja pierdzielę, jaki podwodny świat, w ogóle nie sądziłem, że to tak wygląda.
Ale ja?
Tego nie widać chyba w kamerze, ale... O kurde.
Ja na snorklingu w kamizelce to już się obawiałam, że jest dużo wody pode mną, a tu...
Teraz spójrzcie na nią, ona jest już dorosła. Ej, no ja się czuję trochę jak w Dubaju.
Albo jest na Malediwach taka restauracja podwodna. A tu za darmo. Wyjmuj kanapki!
On my own, no fixer. I'm gon' ball no picker. Yeah, I ate those they live for. Talking on my back, go figure. Whole team eats from spit up.
Jesteśmy spóźnieni o pół godziny.
Jak nic nie umiesz, to uciekaj. Jest kartkówka.
O nie, sorry for, for late.
Przed nurkowaniem trzeba napluć na maskę.
Mi się wydaje, że mi się nie powiedzie na tym kursie.
Ale ciepła woda. Przecież to jest Egipt. Pamela, pamiętaj, woda to twój żywioł.
Właśnie nie wiem, czemu ja na to się zdecydowałam. Przecież od razu mam panikę.
Trzeba napluć na maskę.
No to zaczynamy!
Marcin, po prostu relaks, oddychaj.
Jak Pamelka dobrze idzie.
Super.
Dużo atrakcji jak na dwa tygodnie, drift i teraz nurkowanie, no.
Na początku prawie umarłam na kursie, ale potem super.
<laughs> Jaki w ogóle doping na recepcji. I jak? I jak? <laughs> Ale pan idealnie podsumował. Powiedział, że blondynki tak mają, że najpierw panikują, a później idealnie, no. A po pływanku trzeba coś zjeść. Przygotowałem dla Pameli małą, romantyczną niespodziankę. Tak, wiecie, instruktor się kręci, muszę coś przybajerować, żeby została ze mną. Tutaj proszę bardzo, taki zamówiony pad thai.
Mogę wejść?
No możesz, ale ty już widziałaś, nie ściemniaj. <laughs>
Widziałam, jak nosisz z krzesła.
Jednak Malediwy.
Właśnie na Malediwach jest taka sławna restauracja i dużo osób robi sobie tam zdjęcie. To jest taki experience, że ludzie przychodzą do restauracji, ona jest pod wodą. Ci ludzie tam chodzą i mówią, że to jest taka fancy restauracja, że tam wiesz, dadzą ci jedną łyżeczkę czegoś i dwieście dolarów to kosztuje, nie? No bo siedzisz w podwodnej restauracji.
No to to po piętnaście złotych.
U Chińczyka pad thai raz, raz.
<laughs>
Można, jak się jest Januszem i Grażyną, można.
No trzeba jakoś dbać o swoją dziewczynę. Bo co to była za akcja w ogóle, weź mi powiedz, z tym instruktorem. Czemu ten instruktor chwytał cię za ręce i zaczął z tobą tańczyć pod wodą?
On mnie podrywał, on mnie podrywał.
No właśnie mówię, on cię totalnie podrywał. <laughs> O, a, Malediwy. Szkoda, że nie ma wody.
Mało wody?
Jest kit. Co się dzieje? Słyszycie to?
Stan wojenny.
Czemu?
Pakuj się. Pakuj wszystko. Masz skarpety? Moje. Przypomina ci to coś?
No, stanę jak wtedy tym przeciwpożarowym, tak ten ciągły sygnał o trzeciej w nocy.
No to... Nie wiem, co się dzieje, ale obudzili Korala.
I wtedy palił się śmietnik, a teraz nie wiem, co się dzieje.
Kto pamięta, pisze w komentarzu. <laughs>
Ja wam teraz pokażę, jaki koralek jest posłuszny. Proszę bardzo. Widzisz, co ja mam? Co ja mam? Co ja mam? Siad. Pięknie. Leżeć. Pięknie. Łapa. Nie, nie, łapa, łapa, łapa. Pięknie. Daj buzi. Buzi w ucho. Buzi. Buzi. W koral. Koral. Daj mi buzi. Daj mi buzi! Teraz będziemy robili taki śmieszny test. Widziałam na TikToku, jak piesek musiał wybrać, którego właściciela bardziej kocha. Koniecznie musimy to przetestować. Kochasz mnie bardziej, czy swojego tatusia?
Koral, wybierz mnie, proszę. Ja mam ciężej w życiu.
<laughs> Testujemy.
trzy, dwa, jeden i... And the winner is... Me. <laughs>
Oszukaństwo, Koral, za każdym razem jak naciskasz klucz do samochodu, to biegnie.
Ale to nie jest oszukaństwo, to jest wykorzystywanie...
Było widać na filmie, że on się zastanawiał, w którą stronę i ty wtedy włączyłeś samochód i on pobiegł za tobą.
Według mnie i tak się zastanawiał nade mną, a ja później po prostu wykorzystałem wiedzę, wykorzystałem doświadczenie. Wolone.
M M A fight. Dawaj, jest fight.
No dawaj.
Nie chcesz zostawić serca w oktagonie?
No dawaj.
Nic cię to nie obchodzi? Pyszne. Udało ci się.
Co o mnie sądzisz?
Sądzę, że jesteś fajnym kucharzem.
Może nie słyszeliście tego pytania, ono jest bardzo ważne.
Tak?
Co o mnie sądzisz?
Co sądzę o moim narzeczonym? Sądzę, że jest wspaniały, że bardzo go kocham, że ma poczucie humoru, że nigdy się nie poddaje, że mnie motywuje, bo sam cały czas <laughs> jest zmotywowany.
No. Nie jestem. Ale no.
Według mnie jesteś dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Nawet jak już bym chciała, żebyś nie był. Już dał mi wreszcie spokój. Już chciałabym się poddać, ale wtedy wkraczasz ty. Jesteś moją jedyną nadzieją.
Ja nie.
Nie, to jest niedosmażone.
Cofam wszystko. To jest surowe w środku, zobacz.
Czemu nie? Nie.
To jest taki racuszek z, z jabłkami. Nie wiem, czy ostro się łapie.
Nie no, ja...
To jest surowe w środku.
Ja jem, dobra.
Zaraz ruszamy na spotkanie w sprawie naszej aplikacji. Działamy dość mocno z tą aplikacją, w sumie często Wam <laughs> wspominamy coś. Niedługo już wchodzą diety dla osób z Hashimoto, czyli dieta kliniczna, i dla osób oszczędnych. Oprócz tego oczywiście treningi, jutro już jest sesja na stronę i właśnie na okładki treningów. No, ale zanim to wszystko wejdzie, ulokuje się w tej aplikacji, zostanie zaakceptowane przez wszystkie App Store i tak dalej, to jeszcze będziemy dawali znać, bo to kawałek czasu minie. W każdym razie, no do przodu, rozwijamy się. He, he, he. He. Ła! Złamałam paznokieć chyba znowu.